Mocno we mnie pracuje ostatnio temat czasu, przestrzeni i tego, że Bóg w swojej nieograniczoności jest poza czasem i poza przestrzenią, co czasem ciężko można sobie wyobrazić dla człowieka. Czytam teraz taką fajną książkę i tam jest napisane, że w ogóle Bóg jest wszystkim, Bóg jest wszędzie, nie ma nic poza Bogiem. My tak sobie żyjemy tutaj na tej ziemi, oglądamy to, co nas otacza i czasem mam wrażenie, umniejszamy to w ogóle, kim Bóg jest. Natomiast co, czym, czym chcę się podzielić? Modliłem się ostatnio językami, to było w pracy, był nawał takich różnych obowiązków, postanowiłem, że pójdę sobie na chwilę na bok i odpocznę. Położyłem się i zacząłem się modlić na językach. Te języki były troszeczkę inne niż takie moje typowe i w pewnym momencie przeleciało mi przez głowę takie zdanie, że języków nigdy nie jest za wiele, że nigdy nie jest ich za dużo. Zostawiłem temat, modlę się dalej i jestem ciekawy, co tam dalej z tego wyniknie, z tego, co Duch Święty mówił do mnie. I dalej usłyszałem, to nie był głos słyszalny, to po prostu było zdanie, które pojawiło się w mojej głowie. E, nigdy nie będzie wystarczająco języków, ponieważ zawsze jest coś do zrobienia. I tutaj przykuło moją uwagę słowo zawsze jest. Od razu sobie to skojarzyłem z Bogiem, który zawsze jest. Nie był, będzie, tylko Bóg jest. Wiemy zresztą, jak się przy, przedstawił, jestem, który jestem. I teraz wiemy, że Bóg jest duchem, żyje poza czasem, poza przestrzenią, to wszystko zawiera się w nim, a człowieka stworzył na swój obraz i swoje podobieństwo. Czyli my, jako ludzie, też jesteśmy duchami zjednoczonymi z Bogiem i razem z Nim również jesteśmy poza czasem i poza przestrzenią. Mówię tutaj jako duch. Modlitwa na językach, która jest inspirowana przez Ducha Świętego, jest również poza czasem. Nie mieści się w ogóle w wymiarze czasu. Wybiega po, poza to. I teraz, modląc się na językach, możemy modlić się o rzeczy, które są za dwa lata. Nie będą, tylko które są za dwa lata, bo Bóg jest. Ostatnio mówiłem właśnie o tym, że, że wiara ma, że wiara to pewność, yy, tylko, tylko uwierzcie, że otrzymaliście, a stanie się wam. Wiara to pewność, wiara ma. Ostatnio o tym mówiłem, zachęcam, żeby sobie to przypomnieć. I teraz o co mi chodzi z tymi językami? Modlitwa na językach to modlitwa, która jest inspirowana przez Ducha Świętego.
Nie potrzeba nam do tego żadnej, żadnego intelektu, żadnych naszych starań, wystarczy tylko otworzyć usta i się modlić. I teraz wiele się już mówiło na temat języków, czy tutaj we wspólnocie, czy w innych wspólnotach, gdziekolwiek, gdzie nie byliśmy, czy w naszym zespole. Mówi się o to i, i zachęca ludzi do tego, żeby się modlić językami. Często mówi się, a ja tak tego nie czuję, mi się tak nie chce, ja teraz nie mam do tego głowy. Nie potrzebujesz do tego głowy, nie potrzebujesz do tego dobrego nastroju, nie potrzebujesz do tego jakiegokolwiek zachęcenia. Ktoś kiedyś powiedział, chyba Smith Wigglesworth, że jeśli duch nie porusza jego, to on porusza ducha i modlitwa na językach służy między innymi do tego. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o te języki, czytając książkę Kary'ego Blake'a, Modlitwa na językach, wyczytałem tam coś takiego, że jak on, John G. Lake był kiedyś na wystawie, wystawa, na której były pokazywane różne rzeczy związane z elektrycznością i on tam widział dynamo, widział prądnicę i widział, że ten prąd, który jest produkowany, a który nie jest wykorzystany w tym momencie, jest akumula- akumulowany w akumulatorach i może być wykorzystany w przyszłości. I on to samo odniósł w ogóle do modlitwy na językach, że modlitwa na językach, która jest teraz, która nie jest mi do niczego potrzebna, może być wykorzystana w formie czasu kiedyś indziej. I często jest tak, znamy przykłady ludzi, którzy chodzili po lesie, modlili się na językach, a potem na podstawie tłumaczenia tych języków opowiadali kazania, które są ponadczasowe. Więc tak naprawdę modląc się na językach teraz, możemy modlić się o rzeczy, które poddaje nam duch, które nie są w wymiarze czasu teraz, tylko które będą w przyszłości, tylko że one są. I teraz znowu można to odnieść do, do innych rzeczy, bo wiemy, że Jezus, mówi, mówię tutaj o przyszłości, tak, że za dwa lata są, za dwa lata coś jest. Natomiast to tak samo możemy odnieść do przeszłości. Jezus rozbroił nadziemskie władze zwierzchności i panowania. I to się już dokonało dwa tysiące lat temu. A często jest tak, że jak modlimy się o kogoś, czy ktoś yy, modlił się nawet o ciebie, to na przykład otrzymał takie proroctwo, że tam, ja się tutaj oprę się na temacie Mateusza, bo teraz mi się przypomniał, jak miał tam ileś lat, wywalił się na rowerku i coś tam w niego wlazło, był jakiś wstyd. I wiecie, o co chodzi? To miało miejsce w przeszłości. Jezus rozbroił to w przeszłości. I często jest tak właśnie, że języki powodują, że człowiek dostaje objawienie. Tylko to też, żeby było dobrze zrozumiane. Bóg nie daje nikomu objawień. Ja mam takie objawienie, ja nie dostałem od Boga objawienia, ktoś ma takie. Chodzi o to, że objawienie To jest wizja, to jest coś, co powoduje, że dogłębnie rozumiemy jakieś dane zagadnienie. Salomon pisał, że lud mój ginie, gdyż brak mu objawienia, czyli brak mu czystego, przejrzystego obrazu danej sytuacji. I to, czy my widzimy daną sytuację taką, jaką ona jest, zależy tylko od nas, nie od Boga. Jeśli poświęcimy na to czas, jeśli rzeczywiście będziemy tego chcieć, zapragniemy, to kto szuka, ten znajdzie. Więc to nie zależy od Boga, czy On nam da jakieś objawienie, bo temu Bóg daje objawienia, a mi nie daje. To wszystko zależy od tej osoby, czy ta osoba jest skierowana na to i rzeczywiście tego potrzebuje i rzeczywiście tego chce. Dlatego teraz także języki działają poza czasem na przyszłość, ale także na przeszłość, to co zostało rozbrojone. I dzięki temu, że Jezus rozbroił te wszystkie zwierzchności, panowania, że Jezus został związany, żebyśmy my byli wolni, możemy uzyskać to objawienie w taki sposób, że ono zamanifestuje się w naszym życiu. Ale do tego potrzebne jest objawienie, czyli czysty, klarowny obraz. I ja to sobie w ogóle wyobrażam w ten sposób, bo zawsze na filmach rysuje się coś takiego, jak jest linia czasu, tak? Coś było, coś jest i coś będzie. A ja ostatnio wyobraziłem to właśnie sobie w ten sposób. To wszystko było podczas te, tego chwilowego odpoczynku na służbie. Ja wyobraziłem sobie czas, jakby to było w ogóle wszystko w jednym punkcie. Nie, że było, jest i będzie, ale że to po prostu jest, bo Bóg jest poza czasem i widzi to, co było, widzi to, co jest teraz i widzi to, co będzie w przyszłości. My robimy coś, widzimy to, co mamy przed oczami. Nie zawsze jest tak, że widzimy coś, co jest przed nami gdzieś tam kiedyś. Natomiast Bóg widzi wszystko. I teraz, jeśli wyobrazimy sobie ten czas jako kropkę, modlimy się na językach, mamy świadomość, że jesteśmy duchem, możemy wywierać naprawdę skuteczny wpływ na nasze życie i na życie innych osób. Dlatego ja bardzo gorąco zachęcam, żeby modlić się na językach, kiedy tylko można, kiedy tylko mamy czas. Czytamy Nowy Testament, studiujemy listy, które napisał Paweł. Paweł mówił, że daleko więcej modlę się językami niż wy wszyscy. Jaki jest tego efekt? Nie musimy tego czuć. Nie musi nam się chcieć, nie musi nam się cokolwiek wydawać. Tu chodzi o proste posłuszeństwo. Jeśli mamy się modlić, a się nie modlimy, no to ja się pytam dlaczego. Co jest takiego, że się człowiek nie modli na językach, bo mu się nie chce? Ja czasem sam na siebie jestem zdenerwowany. Dlaczego jest tak, że nie chce mi się? Czy nadajemy rangę, czy nadajemy wartość temu, co mówi Bóg? Bo często jest tak, aleluja, chwała Panu, wszystko jest fajnie, ale mamy się modlić, to czemu się nie modlimy? A moglibyśmy dużo więcej.
Właściwie powiedziałem to troszeczkę inaczej niż miałem to zaplanowane. Sedno tego jest takie: módlcie się językami, kiedy tylko możecie. Nie musicie tego rozumieć, ale z czasem na pewno gwarantuję wam, że zaczniecie dostrzegać coraz więcej rzeczy w swoim życiu, dlatego że pełnia mądrości, pełnia objawienia jest w naszym duchu, bo Duch Święty jest z nami zjednoczony, my jesteśmy z Nim. I to tylko od nas zależy, na, my, na ile my poznamy w ogóle to, co w nas jest. Nie da się poznać Boga całkowicie w stu procentach, bo Bóg jest nieskończony. Natomiast tutaj, chodząc na tej ziemi, mamy możliwość i ta możliwość jest uzależniona wyłącznie od naszej chęci. Tu nie potrzeba niczego więcej. Tu jest tylko nasza chęć. Kto szuka, ten znajdzie. Kiedyś języki przeminą, kiedyś proroctwa przeminą, kiedyś będzie zupełnie inaczej. Mówię tutaj o, o nowych czasach gdzieś tam w niebie kiedyś. Ale póki jest ziemia, póki jest to, co jest dzisiaj, mamy się modlić. I wykorzystajmy to jak najbardziej, bo ile się będziemy modlić, tak będzie wyglądało nasze życie.
Cały czas się mówi o tych językach, żeby się modlić językami i też mam takie gdzieś wewnętrzne przekonanie, że nie jest to brane na poważnie w ogóle z tymi językami. Ale może teraz jest czas właśnie, żeby się wziąć do kupy i zacząć tymi językami się modlić, bo może teraz właśnie jest czas, żeby zbudować sobie jakąś przyszłość za dwa lata. Bo może coś za dwa lata się będzie działo i bez tych języków dzisiaj może coś się rozsypać za dwa lata. Może tego teraz dzisiaj nie widzisz. Może nie, nie czaisz w ogóle bazy, nie wiem, no jak ktoś nie jest ochrzczony w duchu, no to trzeba tego chcieć. I jak się chce, to wtedy duch przychodzi, bo Bóg daje, nie? Jak się ktoś pragnie. To jest też takie chodzenie no po prostu w starym człowieku, w cielesności, nie? Bo rozum tego nie przyswaja, ludzie z zewnątrz na to głupio patrzą. Troszkę też tak, żeby się złamać, to na przykład zacząć chodzić na, na spacery i modlić się językami i po prostu nie patrzeć na to, jak ludzie reagują. Po prostu <laughs> może pomyślą, że jakiś świr albo psychiczny, ale właśnie też dzisiaj taką myśl miałem jak rano, może to akurat wykorzystam do tego też, bo żeby żyć, trzeba najpierw umrzeć. Żeby stać się wielkim, trzeba stać się nikim. Tak, takie myśli miałem jak dzisiaj. I może właśnie w tym temacie, ale w ogóle we wszystkim, nie? W królestwie. Trzeba, żeby zyskać życie, trzeba stracić życie dla Jezusa. Żeby po prostu być największym w królestwie, trzeba stać się najmniejszym, nie?
Jak fajnie tam jest, nie wiem co to za fragment jest, ostatnio to na koszulkę wrzucałem, że Bóg ustanowił na początku apostołów, proroków, a na dole są języki, nie? I tak patrzę na ten fragment, wygląda jak taka kolumna i to wszystko na tych językach na dole, a to wszystko do góry idzie. Myślałem, to no tak, tak jakby to tak wygląda na tej koszulce, jakby tą podstawą tego całej kolumny były te języki, nie? A apostoł Paweł modlił się językami więcej niż inni, nie? Koryntianie właśnie mieli tyle przejawów ducha, bo byli to, był to kościół, w którym bardzo dużo się modlili na językach, chociaż w głowie mieli niepoukładane i dużo tam się złych rzeczy działo, ale modlili się językami i, duch, i dary ducha były obfite. Mieli tak rozwinięte te języki, wstawiennictwo, że tam e, człowiek żył w grzechu, diabeł nie mógł go fizycznie tknąć, oni go musieli wydać diabłu, bo takie wstawiennictwo tam było na językach, że po prostu diabeł nie mógł podejść do, do, do typka. I mówi Paweł, wydajcie go. Nie? Trzeba to wziąć na poważnie po prostu.